Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś nagle nie mógł poruszać rękami ani nogami? Czy myślałaś kiedyś, jak to by było nie czuć ciepła, zimna, ani dotyku ukochanej osoby? Jak wyglądają zwykłe codzienne czynności u człowieka, który nie ma władzy ani czucia w kończynach? Na tym programie postaram się Wam to przybliżyć, abyście docenili wartość swojego życia. Pokażę Wam także, jak można radzić sobie z takim życiem i jak piękne ono może być. Nazywam się Artur Wachowicz. Na początku września dwa tysiące dziesiątego roku miałem wypadek na rowerze. Upadłem tak pechowo, że uszkodziłem kręgosłup szyjny. Uraz był tak wysoko, że ledwo przeżyłem operację. W efekcie jestem sparaliżowany od barków w dół. Czucie też utraciłem mniej więcej od barków. Po wypadku długo dochodziłem do siebie. Depresje zaprzeczały i odrzucały rzeczywistość, która wydawała się być sennym koszmarem.
Bliskość dziewczyny, rodziny i przyjaciół bardzo pomagały z tego wyjść. Po ponad roku zacząłem uczyć się tego nowego życia. Poznałem po drodze wielu wspaniałych ludzi, którzy wprowadzali mnie w tą rzeczywistość. Dziś jeżdżę na elektrycznym wózku inwalidzkim, który daje mi dużo swobody i samodzielności. Pracuję przy komputerze jako analityk internetowy. Chodzę z dziewczyną na randki, do kina, realizujemy marzenia, przekraczamy granice i łamiemy stereotypy. Jeśli chcesz inaczej spojrzeć na swoją codzienność i naładować się pozytywną energią, zapraszam na kolejny odcinek już wkrótce. A tymczasem kliknij łapkę w górę pod filmikiem i do zobaczenia.
Mig, mig.